To, że Microsoft pracuje nad konsolą nowej generacji, wiedzieliśmy już od dłuższego czasu, ale nie wiemy do końca, jak ta nowa konsola ma wyglądać, co ma reprezentować, gdyż Microsoft zapowiada nowe podejście do konsol i do tego, jak są budowane i co mają oferować. Ale chyba poznaliśmy właśnie jedną z pierwszych funkcji, którą ma oferować ta nowa konsola. Zapraszam do materiału. Ale najpierw sprawdźmy sobie eneba.com. Jest to strona, na której dostaniesz tanie klucze do gier na Xboxa, PlayStation, Nintendo i PC. Mają tutaj bardzo dużo różnych promocji, jak na przykład Zero Niespodzianek, gdzie możesz dostać też cashback, na przykład tutaj. Więc sprawdźmy sobie jakieś tytuły, które oni tutaj oferują. Red Dead Redemption za 60 zł to naprawdę dobra oferta, a tutaj mamy jeszcze lepszą, gdyż na przykład za 60 zł możemy zakupić sobie Dark Souls Remastered. Jest też chyba tutaj wersja na Xboxa. Dobrze, w każdym razie może wybierzmy Dark Souls, bo czemu nie? Dodajemy do koszyka, możemy zobaczyć koszyk i zapłacić lub kontynuować zakupy. Może dorzućmy coś jeszcze tutaj. Red Dead Redemption naprawdę jedna z lepszych gier, więc możemy też ją zakupić. Wybierzmy sobie tutaj tą ofertę. Kup teraz. Teraz mamy już oba tytuły w koszyku. Przejdźmy do płatności i tu możemy wybrać sobie płatność, która Wam najlepiej pasuje. Blik jest chyba najbardziej bezpieczny, ale są też inne formy płatności, więc zapraszam. Sprawdźcie eneba.com, link oczywiście w opisie. Tutaj znajdziecie na pewno coś dla siebie, zarówno gracze z Nintendo, PlayStation, Xboxa oraz PC. A teraz przejdźmy może do materiału. Dobrze, to porozmawiajmy o nowym Xboxie. Ja wiem, że ta nowa konsola pewnie pojawi się za jakieś 2 lata. Może coś koło tego. W każdym razie nowa konsola na pewno będzie mocniejsza, bo zawsze nowa konsola oferuje upgrade, jeżeli chodzi o specyfikację. Na pewno jakieś nowe gry, na pewno zapowiedzą jakąś rewolucję typu AI, bo to na pewno będzie, kiedyś może rozwinę jeszcze ten temat, jak będziemy bliżej tutaj premiery tej konsoli. W każdym razie wydaje się, że Microsoft stawia bardzo na wsteczną kompatybilność, więc to jest zawsze była to bardzo ważna funkcja Xboxa. Zresztą Xbox chyba był jednym z pierwszych, który oferuje tę wsteczną kompatybilność i to taką wielogeneracyjną, bo oczywiście Wsteczna kompatybilność może nie jest zupełnie czymś nowym, bo mieliśmy to już na wcześniejszych konsolach i Xbox 360 był wstecznie kompatybilny z Xboxem pierwszym i PlayStation 2 oferowała wsteczną kompatybilność z PlayStation 1 i nawet PlayStation 3 te pierwsze modele oferowały wsteczną kompatybilność, ale sprzętową, więc się z tego wycofali, bo to za dużo kosztowało. W każdym razie no, Xbox Series S i X oferuje teraz właściwie wielogeneracyjną wsteczną kompatybilność, nie stuprocentową niestety, ale wiele gier nawet z Xboxa One, a właściwie z tego pierwszego Xboxa, nie Xbox One, tylko tego pierwszego oryginalnego Xboxa działa na konsoli Xbox One i Xbox Series S i X, także to jest bardzo dobra funkcja. I widać, że nadal w to inwestują dużo pieniędzy, ale teraz oczywiście właściwie nie dość, że dowiedzieliśmy się, że ta nowa konsola będzie wstecznie kompatybilna, co ma sens, gdyż będą kontynuować to, co zaczęli wiele lat temu, ale okazuje się, że tutaj nam akurat sprzedali też bardzo ciekawą informację odnośnie nowej konsoli, czyli tej całej współpracy z Windowsem. Dobrze, skąd ja to mam? O czym ja w ogóle mówię? Mówię tutaj o ofercie pracy, która pojawiła się w internecie, jeżeli chodzi o Microsoft i jak tutaj widzicie, oferują tutaj pracę. Generalnie to szukają inżynierów do wstecznej kompatybilności do działu Xboxa, więc to akurat tu nie jest nic nowego. Oni zawsze to tutaj oferowali, chociaż trzeba przyznać, że jeżeli chodzi o wsteczną kompatybilność, ten cały zespół, który zajmował się przez bardzo długi czas wsteczną kompatybilnością, został, no nie to, że rozwiązany, ale zajęli się innymi rzeczami, a teraz widać znowu szykują duży team, który będzie się tym zajmował i co ciekawe, po pierwsze, ta oferta pracy pojawiła się 7 maja, czyli całkiem niedawno, także to jest coś nowego, to nie jest stara oferta pracy sprzed kilku lat, prawda? Kolejna sprawa jest to, że oczywiście mówią o tym, że stawiają na Xbox Games Compatibility, czyli chodzi o ewolucję tego programu sprzed wielu lat, ale ważne jest też to, że mówią o czymś takim jak nasze rozwiązania technologiczne są kluczową częścią realizacji celu Xbox, jakim jest umożliwienie graczom korzystania z gier na dowolnym urządzeniu. I to jest bardzo ciekawa rzecz, gdyż raz, że potwierdza, że oczywiście to jest bardzo dobra wiadomość, gdyż to potwierdza, że nie będą się ograniczać tylko do emulacji czy do wstecznej kompatybilności tych starszych gier z Xboxa tylko na nowym Xboxie, ale też na innych urządzeniach.
Czy to się przełoży też na przykład, i teraz już spekuluję tak, że tak powiem pełną ręką, czy to się też przełoży na konsole innych producentów, tego nie wiemy, ale na pewno będzie to wsteczna kompatybilność na przykład na urządzeniach Windows, z Windowsem, bo na przykład zrobiłem taki film kilka miesięcy temu, ale to jeszcze wtedy, kiedy robiłem materiały po angielsku, więc akurat może rozwinę ten temat, ale mi zawsze brakowało jednak tego, że nigdy nie było wstecznej kompatybilności tych wersji gier Xboxowych na PC-tach, prawda? Mimo tego, że mają ten system wstecznej kompatybilności naprawdę rozwinięty bardzo dużo, bardzo, bardzo, bardzo. A tutaj widać, że jednak chyba to się w końcu stanie i co ma to sens, gdyż, no nie oszukujmy się, nowe Xboxy właściwie będą urządzeniami Windowsowymi. I ja wiem, że właściwie Xbox to też działa na Windowsie, ale no trochę zmodyfikowanym, trochę to inaczej wygląda, to nie jest taka otwarta platforma, a widać, że nie mówimy tutaj, nie mówią tylko o tworzeniu emulacji gier na nowego Xboxa per se, ale też na urządzenia Windowsowe, także to jest bardzo dobra wiadomość. Zresztą tutaj później to powtarzają tak na dobrą sprawę, bo na przykład mówią, będziesz kluczowym współtwórcą rozwiązań technologicznych opracowanych w celu emulowania starszych gier na nowoczesnych platformach. I mówią znowu o różnych platformach. Da Ci to możliwość szerokiego wpływu na ekosystem gier Xbox i Windows. Więc widać, że tutaj stawiają zarówno na emulację gier z Xboxa na Xboxie i Windowsie. Więc to potwierdza w pewnym sensie te wszystkie spekulacje i przecieki, głównie Jezza Cordena sprzed wielu, wielu miesięcy, z tamtego roku jeszcze, gdzie on twierdzi, że nowy Xbox będzie taką bardziej otwartą platformą, opartą o bardziej otwarty system operacyjny Windows, prawda? Co wcale niekoniecznie musi znaczyć, że to będzie typowy Windows, jaki znajdziecie sobie na komputerze, ale na pewno będzie to bardziej otwarty system operacyjny. Jak on dokładnie będzie później wyglądał, no to tego jeszcze nie wiemy, więc no tak to wygląda. Słuchajcie, tutaj jeżeli nawet sobie przestudiujemy obowiązki, mamy tutaj takie informacje, jak ten pracownik nowy będzie współpracować z zespołem Xbox Platform Core i Windows Core przy projektowaniu rozwiązania zabezpieczającego zasoby gry przed kradzieżą, manipulacją i oszustwem. No to te wszystkie te DRM-y i DRM-y i w ogóle, prawda? Więc tak, będziesz projektować i tworzyć rozwiązania umożliwiające emulację na poziomie systemu w całym katalogu zawartości Xbox, więc To też jest bardzo ważna rzecz, gdyż mówią o emulacji na poziomie systemu w całym katalogu zawartości Xbox, więc to sugeruje, że nie mówimy tylko o iluś tam grach, tylko o wszystkich grach z Xboxa. No dobra, czy to znaczy, że wszystkie gry będą faktycznie emulowane? Tego nie wiemy, bo czasami to też niestety są ograniczenia na przykład licencyjne, tak? To nie zawsze jest tak, że można sobie, że tak powiem, z wszystkiego skorzystać. Zresztą z tym też się zderzyła z tym się też zderzył wcześniejszy zespół wstecznej kompatybilności, gdzie nie wszystkie gry mogli wrzucić do programu wstecznej kompatybilności ze względu na brak licencji, bo na przykład licencja z wcześniejszej generacji obowiązywała tylko na ten konkretny sprzęt i nie było możliwości już później na przykład podpisania nowej umowy z wydawcą, bo wydawca mógł na przykład nie istnieć, deweloper mógł nie istnieć, bo te niektóre gry są naprawdę bardzo stare, więc ma to sens. No więc słuchajcie, no, wygląda na to, że już mamy pewien tutaj, jak to się mówi, pewne przecieki. Znaczy to jest taki przeciek, no, półoficjalny można powiedzieć, tak? Mamy tutaj już pewne pomysły, jak ten nowy Xbox ma teoretycznie wyglądać, jeżeli chodzi o system operacyjny, nie o specyfikację. No do mnie no ten akurat ta część najbardziej przemawia. Będziesz kluczowym współtwórcą rozwiązań technologicznych opracowanych w celu emulowania starszych gier na nowoczesnych platformach. Mówią o platformach, nie platformie. Da ci to możliwość szerokiego wpływu na ekosystem gier Xbox i Windows. Więc wiecie, jak sobie to wszystko tak powiążecie, na przykład to, że to nowe urządzenie od Asusa, ten Xbox Kenan czy Kinan, jak oni to tam nazywają, ma w tym roku zostać wypuszczone. Ja wiem, że to nie jest typowy Xbox, ale to jest taki jakby pierwszy krok w stronę unifikacji Xboxa i PC-ów, tak na dobrą sprawę, ze względu na to, że to będzie właśnie urządzenie produkowane przez firmę zewnętrzną we współpracy z Xboxem, dlatego ten nowy Asus się nazywa Xbox Edition. Będzie tam oczywiście zgodność z nowym systemem operacyjnym Windowsa stworzonym bardziej pod urządzenia mobilne. Może nawet nie sądzę nawet, żeby cały system zmienili jako taki, tylko bardziej pewnie to chodzi o to, jak dashboard ma wyglądać, prawda, żeby był te wszystkie aplikacje czy coś były bardziej zintegrowane i dashboard był bardziej stworzony pod użytkowników z na przykład ekranami dotykowymi albo padami, a nie myszką, prawda? No bo Windows ogólnie opiera się, jeżeli chodzi o nawigowanie między aplikacjami, no tam na komputerze używasz myszki, tak? Więc tam tego na dobrą sprawę nie ma. No tak, można używać palca na ekranie dotykowym, ale to nie to samo, tak? Więc bardziej w tą stronę to będzie szło. No i też mamy oczywiście Play Anywhere, więc no, mimo wszystko dalej starają się zapewnić jak największą kompatybilność różnego rodzaju oprogramowania z różnych konsol, z różnych urządzeń na platformach nowej generacji, tak to nazwijmy, czy systemie operacyjnym Windows takim ogólnym, prawda? Więc słuchajcie, no to jest, jak to się mówi, pierwsza cegiełka do tej nowej generacji. Widać, że dobrą wiadomością jest to, że nawet jeżeli kiedyś w przyszłości miałoby zabraknąć konsol Xbox, to przynajmniej na tych systemach operacyjnych Windows widać będzie można mieć dostęp do tych gier. To jest bardzo dobra wiadomość, bo wiecie, tak na dobrą sprawę za kilka lat właściwie to, czy ten nowy Xbox będzie produkowany przez Microsoft, czy Asusa, czy Lenovo, czy jakiś inny gracz może się pojawić, to właściwie nie będzie miało to większego znaczenia, gdyż ważne będzie to, że to będzie mimo wszystko Windows, który będzie zgodny z jakimiś tam standardami nałożonymi przez Microsoft, który będzie zgodny z grami, że to, co kiedyś zakupiłeś na wcześniejszych konsolach, będzie działać, że kontrolery, które kupiłeś sobie do Xboxa, będą działać. To jest najważniejsze, tak, z punktu widzenia klienta i widać, Microsoft chyba będzie się starał to zapewnić. Także bardzo dobra wiadomość. Oczywiście jak usłyszymy więcej informacji na temat tego, co ma się dziać z nowym Xboxem, oczywiście podzielę się tymi wszystkimi informacjami tutaj z wami. A na dzisiaj to będzie tyle. Dzięki bardzo za wsparcie, trzymajcie się ciepło i zapraszam na kolejny materiał. Cześć!